Siema, z tej strony Napster, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku WOTA randomowego. Dzisiaj FV215B, a ja znowu trochę nisko siedzę. Teraz trochę wysoko, jasno, cholera, nie przeżyję tej kamery. Nie mogę się znowu przyzwyczaić do tego, że ktoś mnie tu obserwuje. Lekko sobie ściszę. Strasznie dawno w WOTA nie grałem, powiem wam, że trochę się boję tego, co to będzie po prostu. Myślę, że będę strasznie lamił. Przygotujcie się, że na ten odcinek to nie ma co patrzeć, bo Napster będzie po prostu dostawał w pierdziel i płakał przed kamerą. Polak jakiś? Nie, Jezu, co to jest za kaczka? A, to chyba miało być coś w stylu jakiegoś rysunku, takie wiecie, te pin-up girls. Jak nie wiecie, o co chodzi, to sobie wygooglujcie. Też jakiś klanowiec. Panie, nie tak szybko, nie tak szybko. Jezu, mam wrażenie, że obraz jakoś tak dziwnie wygląda w tej grze. Słuchajcie, nie grałem w WOTA od miesiąca? Nie wiem, ostatni WOT randomowo to była jedna taka gra, kiedy po prostu wpadłem sobie pograć. A od tego czasu, oj, jakiś warp, od tego czasu w ogóle nie grałem. Jest lekko masakrycznie. Myślę, że raczej będzie. Po prostu cały czas siedziałem nad tymi modami, jak już nawet włączałem WOTA, to tylko testowałem mody i wychodziłem, albo testowałem mody na treningu z kimś. A, nie przestawiłem sobie tego hitloga, w sensie, wiecie, tego badziewia, ile damage'u zrobiliśmy. No, teraz przyjechał Asior i stanął na środku i stoi. Nie wiem, czy to był jakiś lag, czy co, ale generalnie dosyć dziwnie długo czekałem, aż strzał wyleci. Znaczy, aż pocisk wyleci. Tam się lorka czai. Dobra, trochę ściszę te... Głośność efektów to chyba będzie to. Tak myślę, że to będzie to. No troszkę za głośne były te wystrzały jednak. Boję się, że jakieś przestery by się mogły porobić. Cholera, w gąskę wejdzie. U, AMX-50B.
No ten tu side scrapa trenuje, zasrany. Dobra, wycofamy się. Nie ma co się wystawiać bez sensu. Jak chcą przejść, to muszą się przecisnąć. Co tam? Nie jest źle jak na razie. Chociaż tutaj przede mną jest dosyć ciężka sytuacja. I zaraz oberwie chyba, chociaż temu to side scrapowanie chyba średnio idzie. Obserwuję kątem oka. O właśnie. Pojawił się, ale on jakiś taki jest przyczajony tygrys, ukryty mofos. Weź mi tą rurę, pan z celownika. Kurde, też bym sobie do Francuza postrzelał, no. Aha, aha. Tyle atrakcji, że nie wiem, w którą wybrać. No gdzie się przesuwasz ty? No ty grubasie ty! Tłuścioch jeden. Cholera, w gąskę weszło. Naprawił się? Coś szybko. Chyba zestaw poszedł na to. Ale mnie oczy bolą. Korci mnie trochę, żeby przejechać mniej więcej tutaj, za tą górkę, ale boję się, że przypłaciłbym ten pomysł życiem. Jak tam E75 się trzyma. Dobra, raz się żyje, jadę. A masz. Uff. Wymiana rikoszetów, najlepsze co mogło być z mojej strony. Nawet mu nie chciałem zrobić krzywdę, po prostu nie chciałem, żeby on zrobił krzywdę mnie. Nie no, tam są nasi, to nie będę się cofał. Po prostu będę tutaj nacierał. Albo raczej się ustawię tak i będę pilnował. Siemka, Jimmy. Ja cię kręcę. A, no i dałem sobie silnik rozbić. A masz, dziadu, za mój silnik. Źle się ustawiłem po prostu. Za bardzo, za bardzo bokiem do niego. Tu, tu. Od kiedy ja mam muzykę w wocie włączoną? Właśnie zauważyłem teraz, że mam. Dobra. E75 zatukli. O, i też już zdycha. To ja lepiej zrobię takie coś. O. Bo tutaj zaraz może być nieciekawie. A może stąd mi się uda tą lorkę pyknąć. Oj nie, chyba lorka będzie poza zasięgiem moim. Chociaż nie.
Straciłem cel.
A, wieża wyżej, wieża wyżej, wieża do góry! Bum. Dobrze, Lorka jest na dobiciu, bardzo ładnie Napster. Wszyscy są z ciebie dumni, chłopie, świetna robota. Co to są za lagi? Au! Lorka, ty świnio. Walcz, walcz, ziomek. Ja niestety mam tu obiekta, ale liczę na to, że chłopaki tam wjadą pod górkę i go czymś zajmą. Rzucą mu ciastko albo co. O, ej, weźcie mu wjedźcie w tyłek. Tak, jest karetka, specjalnie zamówiłem. Wiadomo, że nie może być odcinka u Napstera bez karetki w tle. No, jedźcie po obiekta, jedźcie po obiekta. O, doskonale, doskonale. Brawo, stary. Spieprzyłeś tak, jak tylko się dało. I mój ty! Hihi! Jest frak. Jest frak, jest impreza, jedziemy po Isa 7. Ojoj, odparował nam ósemkę. No ale tu już ma dwa czołgi w tyłku. Ojoj, ty, przebijający ty. Dobra, na końcówkę można. Co, boisz się, boisz się, boisz się? Grozisz mi, grozisz mi? No i chyba nie dożyjesz do następnego wystrzału, kolego. Okej, miałem farta. Dobra, nie było źle. Zapomniałem, że mam kamerę. Końcówka była dosyć stresująca, ale nie jest źle. Zobaczmy, jak to tam było. Jak się Napster spisał? <laughs> 2800. No mówiłem, że będzie cienko, no ale wiecie, długa przerwa. Jak z kasą, biednie z kasą. Kurde, chcę obiekta odkupić. 8 minut, trochę krótki odcinek, dobra. Boże, razy 2. Wydawało mi się, że widzę expa razy 12. Zagram tym gun karierem, chociaż powiem wam szczerze, że masakra. Pewnie dlatego, że mam stokowe działo, ale póki co to jest masakra. W dodatku zamiast e-papierosa mam samą smycz. Chce mi się palić jak cholera.
A nie mam czego, pozostawiłem w domu i dzisiaj jestem po prostu na głodzie e-papierosowym. E-papierosowym, nie nikotynowym, bo już palę szóstki. 6 mg nikotyny na mililitr. Także generalnie no to prawie nie ma nikotyny, nie? To nawet nie ma tak słabych papierosów, które by miały tyle nikotyny. Ale jestem po prostu uzależniony od tego. Cały czas się macam po klacie. Tutaj tego nie widać, bo to jest poniżej zasięgu oka kamery, ale cały czas tu gdzieś mi ta ręka błądzi po brzuchu i szukam tego e-papierosa, żeby się zaciągnąć tą mgiełką. Ten, no jest Churchill Gun Carrier, kupa kupy. Jak można z przodu zrobić pancerz pod takim kątem, no? Przecież kurde, no nie mam siły. Nie mam siły na nich krzyczeć nawet. Są za głupi. Podobno czołg ten, jak w sumie Tedek ten, bo to chyba jeszcze nie jest jako Tedek, czy już jest? Nie widzę, czy mam kolorek jak Tedek. Chyba jak Tedek. Ten Tedek podobno jest fajny, z topowym działem. Z tym, że do topowego działa to ja mam jeszcze jak z Poznania nad morze. Przez Zakopane. I Warszawę. No w sumie to tam. No. Nie wiem, w każdym razie w cholerę daleko mam do topowego działa i jeszcze długo będę się męczył z tym. No, trafię go, trafię go. Trafiłem go. W zwłoki. Obrót czołgu. Uhu! Ale dostał za 29. Uhu. Nie no, to expa już mam załatwionego za tą bitwę, już mogę wyjść. Po takim damage'u. Ludź. Cholera, tu stoi jakieś susto. Snajper! Napster! Snajper, Napster! Kuba Guzik i te sprawy. Ja jestem zaskoczony, że trafiłem, dlatego tak się cieszę. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Znaczy w sumie to ja chcę minąć tylko to SU, żeby mieć lepsze pole widzenia. Ale jak na razie ładnie, ładnie dostali. Tam jest jakieś susto. W ogóle co on tym Tedekiem tam na środek pojechał, to nie wiem. O, KW Sport. Walcz z ziemią. No nie widzę znaczy przeciwnika.
Odparowany, co im zostało? M6. Jedziemy. No, nie jedziemy. Susto. Nie jedziemy. Stoimy w krzokach. Kamuflaż, proszę włączyć mi kamuflaż. O. Panzerkampfwagen. 4. No. Źle stoisz, ale widzę Su. I chyba będę mógł go trzepnąć w głowę. Nie będę mógł. A tego Francuza? O, o, o. No nie, nie, nie chowaj się. Niech ty. Cholera, pocisk mi opada na takiej odległości. No, zgrywałem, świnio. Jak mogłeś? Dobra, panowie, jedziemy. Serio, jedziemy. Co, ja mam prowadzić natarcie wasze, tak? Cykory. Ten PZ zniknął, nie ma tego PZ-a. To Susto zostało na środku. No a więcej tu w okolicy nic nie było wyświecone. W ogóle nic już nie było więcej wyświecone. Jest Su.
Mam go na celowniku! Nie widzę celu.
A się wymieniliśmy. Szkoda, że on mi walnął za dwa razy tyle, co ja jemu. Ale ja mam kolegów, którzy mi pomogli, a ty nie masz kolegów, bo nikt cię nie lubi. Dobra, jedziemy po Hamela. Oj, Arta. O Jezu, jak on strzelił. Tam nam w ogóle wjeżdżają w bazę z tamtej strony. Ale dużo nas żyje. Dziwne. <laughs> Ładne win ratio mam na tym czołgu, nie? 45%. Dobra, robimy nawrót. W sumie to sobie uleczę, no kurde, o, tego celowniczego. Ała!
Uszkodzona. Cel namierzony. Dostał, ale nawet zarysował.
Ojoj.
Czołg zniszczony.
Co mnie uszkodziło? Churchill GC jakiś mnie strzelał. A to świnia. Zrąbałem, bo zaszarżowałem, a byłem TD-kiem. Ale ja nie umiem czekać w miejscu, pewnie dlatego tak źle gram TD-kami. Dobra, to nie... To nie to. <laughs> Na zakończenie tego odcinka pojedziemy sobie T1. A na koniec odcinka będzie T1. Nie, nie umiem. Ale wiecie, o co chodzi. Jezu, zdajmy sobie te słuchawki na chwilę. Jest masakra. W tej chwili mam za oknem 36 stopni. Jedyny wentylator, jaki miałem, wywiozłem sobie do siebie. Do chaty, a poza tym i tak nie mógłbym go teraz włączyć, bo mikrofon by zwariował, gdybym sobie ustawił strumień powietrza na twarz.
Jest źle, powiem wam tyle. Ale zaraz sobie postrzelamy z tej jedynki i będzie fajnie. Dobrze nas rzuciło na same pierwsze tiery. Miałem jakiegoś twinka? Nie, wszyscy zero. Za to my mamy paru kolesi, którzy już parę bitew zagrali. A z tym, że... Panie! Zasada prawej ręki, tak? Pierwszeństwo miałem. Z tym, że pojadę sobie tutaj górą, nie będę szarżował, bo nie chcę zginąć w 2 minuty. Nigdy nie wiem, po której stronie mapy jestem, ale teraz jestem po tej gorszej chyba. Muszę sobie tą paczkę modów UTeama troszkę unapsterzyć, dodać do niej mody, których potrzebuję. Bo kurczę, brakuje tam paru rzeczy w tym patchu UTeam naprawdę słabo, słabo, słabo. Ani białych po zniszczeniu, ani nic. Ej, no dupku! No i cholera kopnął mnie w nerkę, przestawił mnie. No i już bym miał dwa fragi pewnie, gdyby nie on. Żydomason, komunista, cyklista, Eskimos, policjant. Nie, do policjantów nic nie mam. <laughs> Ale Eskimosi i cała reszta to świnie. Nie znam żadnego Eskimosa. Ale to wszystko przez nich. Żydzi, masoni i cykliści. To wszystko ich wina.
To musiał poczuć.
Oj, oj, troszkę źle celowałem. Ale fajnie brzmi ten karabinek. Jest taki... Mniej więcej. Au, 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 do góry, do góry, do góry. Co to było? Co to było? Jezus Maria. Schowajcie się, dzieci. Co to tak strzelało za tyle? 97, panie. Bez przegięć. Dobra, tamtego NC widać? Czy go nie widać? O, to jedynka jakaś. Zgrywamy, zgrywamy, zgrywamy i giniesz.
To musiał poczuć.
Cholera! Po 40 bijesz? Co ty, karabinka nie masz? A co, a w tego LOL traktora to już nie strzelacie, nie? Tylko we mnie. Wyczuwam spisek. Strzelcie w niego. Albo ty kogoś wyświeć. Strzelajcie, dobijcie go. Żywy trup jedzie, zabijcie go. Nie chcą. Ale jak ja wyjadę, to od razu dostanę przez łeb. Ła, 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 hamuj, hamuj, ręczny, dobrze, dobrze, tak. Hamowanie silnikiem opanowane. Jedziemy, jedziemy. Chill, chill, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Na mapie nie ma nikogo, kto był i zniknął. Pełna czujność. Jest, mam cię.
Jak w masło. Przeciwnik.
Hihi! Podpaliłem go. Ale miałem farta. Nieczęsto się zdarzają podpalenia, tak jak gram tymi jedynkami. Jak tam fragi 3, no... Jest to do zaakceptowania, aczkolwiek wolałbym tak z 6. Żeby mieć ten medal. Ale w sumie, no jeszcze 3 mam, ale nie sądzę, żeby mi się udało wszystkich zabić. Zwłaszcza, że ten medium mnie zaraz tutaj kopnie w nerkę.
Gotów do strzału. To musiał poczuć.
Okej. Trochę nieogar był. Znaczy myślę, że nawet nie miał szans zdążyć ogarnąć czegokolwiek, bo po prostu umarł <laughs> za wcześnie. Traktor, cofasz się? Co to za strzały tu słychać? Tu chyba tego NC powinienem zaraz gdzieś zaświecić. Nie, ale jest traktor.
Weszło jak w masło, przeciwnik.
Ała!
Dostał, ale nawet go nie...
Jestem przekonany na 80%, że strzelił we mnie ktoś z moich.
Weszło jak w masło. Jednego mniej.
Okej, teraz znaleźć traktora i mam medal. Jihiu! Jest 6 fragów. Napster pany. I nawet trochę damage'u mi się udało zrobić. Z 500 będzie chyba. Juuu, hurra. No proszę państwa, niemalże 6 stówek. Nieźle. Fajnie, naprawdę lubię te pierwsze tiery, to jest urocze. No okej, mamy 20 minut odcinka, do mnie się tu ktoś dobija. Jeszcze tylko zobaczmy, jak mi ogólnie dzisiaj szło. 100% wygranych bitew. No tak, no z kasą gorzej. Ale doświadczenia wolnego 62 dostałem. W tej ostatniej chyba to jest. Tak, to jest w ostatniej. No, nie jest źle. Nie jest źle. A na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za uwagę i zanim jeszcze wyłączycie film, mam do was pytanko. Wolicie odcinek w takiej formie jak dzisiaj? Wchodzę, wybieram 3-4 czołgi zupełnie z bańki albo z dupy, jak to woli, i gram nimi. Czy też wolicie, żebym robił odcinek WOTA randomowo, na przykład pod tytułem T62A i w tym odcinku gram tylko i wyłącznie T62A i po prostu robię cięcia między oczekiwaniem na kolejną bitwę, tak żeby były same płynne rozgrywki. Czy w ogóle WOT randomowo częściej, ale za to po jednej bitwie i trwający czasami 5 minut, a czasami 6, a czasami 2. Jak myślicie? Bardzo bym was prosił o odpowiedź tutaj, jeszcze zapytam o to na fejsie, ale tak ostatnio się zastanawiam, czy czegoś nie zmienić w tej formule WOTA randomowo, więc muszę przestawić kamerę, bo się dziwnie czuję, jak tak do góry patrzę, tak jakbym zadzierał głowę, tak.
Czy zaraz mnie walnie ktoś, czy nie walnie z tej kamery. Dobra. Kończymy, bo muszę się czegoś napić. Słyszycie, jakie głupoty zaczynam gadać. Wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.